Antanimora położony jest w samym sercu stolicy Madagaskaru. To zakład karny, który pierwotnie miał pomieścić około ośmiuset osób, lecz dziś przebywa tam nawet cztery tysiące więźniów. Przeludnienie jest tak ogromne, że na jednego osadzonego przypada zaledwie kilka metrów kwadratowych przestrzeni. Warunki życia są dramatyczne. W ciasnych, dusznych celach panuje wilgoć, brud i stęchlizna. Choroby rozprzestrzeniają się błyskawicznie. Gruźlica, infekcje skórne i różne pasożyty to codzienność. Ludzie żyją wśród karaluchów, szczurów, wszy i pcheł. Byli więźniowie opowiadali, że zanim wejdziesz na teren więzienia, czujesz jego zapach. Większość więźniów śpi bezpośrednio na podłodze, ułożeni tak ciasno, że nie mogą się obrócić. Najbardziej przerażającym miejscem są cele karne. To małe, ciemne pomieszczenia bez wentylacji, w których podłoga pokryta jest ludzkimi odchodami, śmieciami oraz szczurami. Trafiają tam ci, którzy odważyli się złamać zasady lub sprzeciwić strażnikom. Z powodu skrajnie złych warunków higienicznych w więzieniu wielokrotnie wybuchały epidemie, w tym przypadki dżumy, która wciąż sporadycznie pojawia się na Madagaskarze. A D X Florence to więzienie o zaostrzonym rygorze położone w stanie Colorado w samym sercu gór skalistych. Przebywają tam tylko najgroźniejsi, których uznano za zbyt niebezpiecznych, by mogli przebywać w zwykłym zakładzie karnym. Więźniowie spędzają tu prawie całe życie w samotności. Każdy z nich przetrzymywany jest w celi przypominającej izolatkę przez dwadzieścia trzy godziny na dobę. Dziennie pozostaje im zaledwie godzina na ćwiczenia, ale nawet wtedy nie mogą w pełni poczuć się swobodnie, ponieważ to tylko zmiana z celi na klatkę. Cele w A D X Florence są w całości wykonane z betonu od podłogi po sufit. Od momentu otwarcia więzienia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku nie odnotowano ani jednej udanej ucieczki, ani nawet poważnej próby. To miejsce zaprojektowane jak forteca. Znajduje się tu masa zdalnie sterowanych drzwi, czujniki ruchu, promienie laserowe i płyty naciskowe, które reagują na każdy nieautoryzowany krok. Wokół więzienia rozciągają się wysokie ogrodzenia wzmocnione kilkoma warstwami drutu kolczastego, a każdy metr terenu monitorują kamery oraz uzbrojeni strażnicy. Obóz czternasty, znany także jako Kwan Li So, numer czternaście, to jeden z najbardziej przerażających obozów pracy przymusowej w Korei Północnej. Znajduje się w górzystym regionie Kaechon. To ogromny kompleks otoczony górami i drutem kolczastym, całkowicie odcięty od świata zewnętrznego. Według szacunków w obozie może przebywać około czterdziestu tysięcy więźniów skazanych na dożywotnią pracę w nieludzkich warunkach. W przeciwieństwie do większości więzień na świecie, do obozu czternaście trafiają nie tylko osoby, które popełniły przestępstwa. W Korei Północnej stosuje się zasadę pokoleń winy, a oznacza to, że kara obejmuje całą rodzinę domniemanego przestępcy politycznego. W obozie przebywają więc kobiety, starcy i dzieci, które nigdy nie złamały prawa. Ich jedynym przestępstwem jest to, że są spokrewnione z kimś, kogo reżim uznał za zdrajcę.
Warunki życia w obozie są niewyobrażalnie ciężkie. Więźniowie pracują po kilkanaście godzin dziennie, a głód jest tam stałym towarzyszem. Jeśli ktoś zostanie przyłapany na jedzeniu czegoś, czego nie wydano mu oficjalnie, może spodziewać się kary. Niedobory żywności prowadzą do chorób, a jednym z ich skutków jest tak zwany obrzęk głodowy, który oznacza, że ciało puchnie, zęby wypadają, kości słabną, aż w końcu organizm się poddaje. Choroby szerzą się błyskawicznie. W obozie panują gruźlica oraz różne infekcje skóry i żołądka. Zimą wielu więźniów cierpi z powodu odmrożeń, ponieważ pracują na mrozie bez odpowiedniej odzieży. Ci, którzy łamią zasady lub nie wykonują norm pracy, poddawani są surowym karom. Stosuje się pobicia, pozycje wymuszające ból, a także długotrwałe izolacje w maleńkich celach, w których nie da się nawet usiąść. Egzekucje również nie należą do rzadkości i często odbywają się publicznie, aby zastraszyć pozostałych więźniów. Jeszcze bardziej przerażający jest fakt, że nawet po śmierci jednego z więźniów jego rodzina nie może liczyć na litość. Jeśli ktoś popełni samobójstwo lub spróbuje uciec, karze poddawani są także jego bliscy. W Korei Północnej istnieje wiele podobnych obozów. Szacuje się, że w całym kraju w obozach politycznych może przebywać nawet dwieście tysięcy osób. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, kliknij czerwony przycisk subskrybuj i pomóż nam dobić sto tysięcy subskrybentów. Rikers Island. Znajduje się na wyspie położonej między Queens a Bronxem w Nowym Jorku. To ogromny kompleks otoczony wodą i wysokim ogrodzeniem, z którego nie sposób uciec, ale też trudno się psychicznie wydostać. W dwa tysiące dwudziestym roku odnotowano tam niemal pięćset przypadków ataków nożem lub ostrym narzędziem pomiędzy więźniami. Doniesienia o bójkach, napaściach i chaosie pojawiają się niemal każdego dnia. Warunki w środku są fatalne, cele są przepełnione, brakuje środków higienicznych, a szczury biegają po korytarzach. Wielu byłych więźniów opisuje to miejsce jako piekło na ziemi. Problemem jest też brak personelu. Szacuje się, że nawet jedna trzecia strażników regularnie nie pojawia się w pracy z powodu stresu, chorób albo po prostu strachu. Zdarza się, że całe oddziały zostają bez nadzoru, a więźniowie sami ustalają swoje zasady. Niebezpieczne jest tu nie tylko dla osadzonych, ale też dla pracowników. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku doszło do ponad tysiąca pięciuset napaści na strażników i pracowników więzienia, co daje średnio cztery ataki dziennie. Mimo że wielu uważa, że Rikers Island to miejsce, gdzie przestępcy dostają na co zasłużyli, dane pokazują coś innego. Około czterdzieści dwa procent więźniów po wyjściu na wolność wraca do przestępstw. To dowód, że pobyt na wyspie nie zmienia ludzi na lepsze. Diyarbakir. Położone na południowym wschodzie Turcji przez lata stało się symbolem bólu, upokorzenia i przemocy. Jego historia sięga lat osiemdziesiątych, kiedy zyskało ponurą sławę jako miejsce systematycznych tortur i psychicznego łamania więźniów. Raporty z lat osiemdziesiątych mówiły o ponad tysiącu udokumentowanych przypadków tortur i setkach zgonów, które miały być ich następstwem. Więźniowie opowiadali o brutalnych pobiciach, rozbieraniu do naga, rażeniu prądem, polewaniu lodowatą wodą pod wysokim ciśnieniem, a także o przetrzymywaniu przez długie dni w ciasnych izolatkach bez światła. Tortury miały nie tylko złamać ciało, ale i psychikę.
W relacjach pojawiały się opisy zmuszania więźniów do długiego stania z rękami skutymi nad głową, pozbawiania snu czy zmuszania do recytowania pieśni wychwalających władzę. Najokrutniejszym aspektem tego wszystkiego było to, że wszystko odbywało się w całkowitej izolacji od świata i nikt z zewnątrz nie wiedział, co dzieje się w murach więzienia. Oficjalnie władze tureckie twierdzą, że takie praktyki należą do przeszłości. Mimo to wciąż pojawiają się doniesienia o przemocy, zastraszaniu i nieludzkich warunkach. Współczesne raporty sugerują, że część dawnych metod wciąż istnieje, lecz jest dobrze ukrywana. Black Dolphin znajduje się na skraju Syberii, niedaleko granicy z Kazachstanem. Na pierwszy rzut oka budynek nie wygląda jak typowe więzienie, ponieważ przed wejściem stoją metalowe rzeźby delfinów, które mają symbolizować czujność i wolność. Jednak to, co dzieje się za murami, nie ma z wolnością nic wspólnego. W Black Dolphin przebywają wyłącznie więźniowie skazani na dożywocie. Są to mordercy, terroryści oraz seryjni zabójcy. W sumie około siedmiuset więźniów, którzy razem mają na sumieniu ponad trzy i pół tysiąca ofiar. Po przybyciu do więzienia każdy osadzony jest natychmiast obezwładniany i prowadzony z zasłoniętymi oczami tak, aby nie mógł zapamiętać układu korytarzy. Ten sposób transportu ma ich całkowicie zdezorientować i uniemożliwić ewentualną ucieczkę. Więzienie przypomina labirynt i nawet strażnicy poruszają się tu według ściśle określonych zasad, a wszystko obserwują kamery. Każda cela ma trzy ciężkie metalowe drzwi i jest przez całą dobę monitorowana. Więźniowie podobno nie mają prawa siedzieć ani leżeć w ciągu dnia, więc przez szesnaście godzin muszą stać lub chodzić po małej przestrzeni. Dopiero na noc mogą położyć się na twardym łóżku przymocowanym do ściany. Codziennie mają około dziewięćdziesiąt minut spaceru, który w praktyce polega na wyprowadzeniu ich do nieco większej klatki na świeżym powietrzu. Cecot, czyli Centrum Odosobnienia dla Terrorystów. To ogromny kompleks zaprojektowany tak, by pomieścić nawet czterdzieści tysięcy osób. Obecnie przebywa tam około piętnastu tysięcy więźniów, głównie członków brutalnych gangów M S trzynaście i Barrio osiemnaście. W przeszłości te dwa gangi toczyły między sobą krwawą wojnę, jednak w cecot są zmuszeni żyć obok siebie. Więźniowie mają bardzo ograniczone prawa, nie mają kontaktu z rodziną, a większość z nich prawdopodobnie nigdy nie opuści murów tego miejsca. Ich dzień wygląda niemalże identycznie. Zamknięci w ciasnych celach, zaledwie trzydzieści minut ruchu dziennie i to w środku budynku, kilka kroków od krat. Najsurowszą karą jest izolatka, czyli mała betonowa przestrzeń bez światła dziennego. Osadzonych można tam zostawić na wiele dni, czasami nawet tygodni. W takich warunkach wielu więźniów popada w różnorodne choroby psychiczne, a samo miejsce budzi strach nawet wśród najbardziej niebezpiecznych przestępców. Największe kontrowersje budzi jednak fakt, że jak mówią organizacje praw człowieka, wśród tysięcy osadzonych mogą znajdować się osoby całkowicie niewinne. Niektórzy zostali aresztowani przypadkowo podczas masowych zatrzymań, gdy władze walczyły z przestępczością.